Witam wszystkich. Brutalność obecna w Starym Testamencie to jeden z najpowszechniejszych zarzutów przeciw chrześcijaństwu. Dzisiaj chciałbym podjąć właśnie tą tematykę. Opowiem między innymi o podboju Kanaanu, prawach zawartych w Pięcioksięgu oraz o tym, czy Bóg naprawdę zmieniał się na przestrzeni czasu i jest inny w Nowym Testamencie. Przeciwko Bogu podaje się chociażby zesłanie potopu, zniszczenie Sodomy i Gomory deszczem ognia, czy różne wojny nakazane starożytnym Hebrajczykom, głównie tą wspomnianą z mieszkańcami Kanaanu. Nie uwzględnia się przy tym jednak kontekstu historycznego Pisma Świętego. Wielu krytyków przedstawia to w taki sposób, jakby ludy, z którymi walczył naród wybrany, były jakimiś pokojowymi, hipisowskimi duszyczkami, które nikomu nie wadząc, zwyczajnie żyły sobie na swoim terenie, aż tu nagle przyszedł zły Bóg oraz stwierdził, że urządzi ich pogrom. Natomiast zarówno archeologia, jak i Słowo Boże pokazuje, że owe społeczności były niesamowicie zdegenerowane, powszechnie praktykowało oraz akceptowało się wśród nich takie rzeczy jak składanie bożkom dzieci w ofierze przez palenie czy grzebanie żywcem, kazirodztwo, zoofilia i same miały skłonność do zajmowania nowych terenów przemocą. Stanowiły dla narodu wybranego zagrożenie, nie tylko fizyczne, ale też duchowe. Lud Boży nieraz inspirował się ich praktykami, za co byli zresztą wielokrotnie karani przez Jahwe, o czym opowiada duża część Starego Testamentu. W archiwach kananejskiego miasta Ugarit odkryto tysiące glinianych tabliczek przybliżających życie ludzi w tamtym miejscu i czasie. Archeolog Merrill Unger mówi o nich: ugaryckie źródła pomogły odsłonić głębię zepsucia cechującego religię kananejską, która stanowiła wyjątkowo zdeprawowaną odmianę politeizmu, propagującą praktyki na wskroś przeniknięte wyuzdaniem i barbarzyństwem. Archeolog William Albright uważa, że w przeddzień podboju moralność tej społeczności osiągnęła swój najniższy poziom w kananejskich dziejach. Podobnie jeśli chodzi o potop czy Sodomę i Gomorę. Było to spowodowane grzechami ludzi, którzy osiągnęli dno moralne. Zrobiono to w ostateczności, w Sodomie nie znalazło się nawet dziesięciu sprawiedliwych, ludzie żyjący przed potopem byli niewzruszeni w swoim postępowaniu, mimo ponad stu lat głoszenia nauk przez Noego, a w przypadku Kananejczyków Bóg zwlekał przez setki lat, aż dopełniła się miara ich niegodziwości. Wymierzył sprawiedliwy wyrok, życie nie jest czymś, co mamy na własność, lecz należącym do Boga oraz udzielanym nam przez Niego i ma prawo je zabrać. Zauważmy też, że ważniejsze od naszej ziemskiej egzystencji jest to, gdzie trafimy po śmierci. Zbliżający się z ręki Jahwe koniec żywota może być ostatnią okazją do pokuty i nawrócenia, a w związku z tym spędzenia nieskończonego czasu w szczęśliwości z Bogiem. Biblia podaje na przykład, jak egipska armia goniąca naród wybrany po wyjściu z Egiptu, na chwilę przed cofnięciem się wód rozstąpionego morza i utonięciem, wykrzykuje, żeby uciekać, bo Pan walczy w obronie ludu Bożego, co sugeruje, że uznali jego potęgę i wyższość nad egipskimi kultami. Psalm siedemdziesiąty ósmy mówi o Izraelitach nawracających się w wyniku Bożych kar A list Piotra sugeruje, że ludzie, którzy zginęli w potopie, zostali zbawieni. Objaśniał to dość obszernie również Orygenes w dziele O zasadach z dwieście dwudziestego roku. Wiele zarzutów wobec Starego Testamentu dotyczy zawartego tam prawa przekazanego Mojżeszowi przez Boga, które w wielu miejscach może wydawać się okrutne. Ponownie mamy tutaj do czynienia z częstym błędem ignorowania kontekstu historycznego i kulturowego. Starożytny świat był pełen barbarzyństwa, tamci ludzie mieli diametralnie inną mentalność od nas, a nakazy starotestamentowe miały na celu zawężenie niezwykle szeroko otwartego okna Overtona, wychowanie Hebrajczyków, stopniową poprawę ich sytuacji i przygotowanie ludzi na objawienie praw doskonałych. Na tle prawodawstwa innych narodów wypadały bardzo korzystnie oraz były znacznym postępem, do czego jeszcze będę wracał. Słowo Boże wielokrotnie mówi, że było ono tymczasowe i większość tamtych praw chrześcijan nie obowiązuje. Idei, że nie musimy przestrzegać nakazów Starego Testamentu, niektórzy przeciwstawiają pewną wypowiedź Jezusa, brzmiącą następująco. Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Lecz ponownie, owy fragment jest wyrwany z kontekstu, stanowi część jednego z najbardziej znanych nauczań Chrystusa, zwanego Kazaniem na Górze, i zaraz po tym jak padają te słowa, Jezus sam zaczyna głosić pewne rzeczy w kontrze do tego, co było w Pięcioksięgu, na przykład: słyszeliście, że powiedziano oko za oko i ząb za ząb, a ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu, lecz jeśli cię kto uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. W słowach nie przyszedłem znieść, ale wypełnić chodzi o to, że tamto prawodawstwo miało stopniowo naprowadzać na pewną doskonałość, jaką objawił Chrystus, a także iż w Starym Testamencie znajduje się wiele proroctw zapowiadających Mesjasza, który kiedyś ma nadejść, i owe proroctwa wypełniają się właśnie w Jezusie. Niektóre prawa również były jego zapowiedziami, na przykład Izraelici zabijali cielca jako ofiarę przebłagalną za występki ludu, co zapowiadało doskonałą ofiarę złożoną przez Chrystusa na krzyżu, dzięki której możemy uzyskać odpuszczenie naszych grzechów i zostać zbawieni. Kiedy jest mowa o tym, że nie wolno znosić przykazań i trzeba je wypełniać, chodzi o doskonałe prawo, jakie objawia Chrystus. Pisał o tym chociażby starożytny komentator Jan Chryzostom w swojej szesnastej homilii na Ewangelię Mateusza. Czy to wszystko oznacza, że, jak zarzucają niektórzy, moralność w Piśmie Świętym nie jest obiektywna, lecz relatywna i zmienia się z czasem?
Nie. W Biblii mamy prawo moralne, które jest wieczne i niezmienne, oraz prawo państwowe, mogące podlegać zmianom. W Ewangelii Jana na przykład znajduje się zapis o tym, jak Jezus uchronił kobietę cudzołożną. Chociaż nie chciał, aby zgodnie z prawem mojżeszowym została ukamienowana, to nadal uważał, że jej cudzołóstwo jest czymś złym. Albo w Dobrej Nowinie Mateusza, podczas rozmowy z faryzeuszami, podważył prawo dotyczące możliwości oddalenia żony i dania jej listu rozwodowego, oznajmiając, że Mojżesz powiedział tak ze względu na zatwardziałość ludzkich serc, ale przy tym powołał się na ideał ustanowiony przez Boga na początku, jakim jest nieprzerwane małżeństwo jednego mężczyzny z jedną kobietą. A teraz omówmy kilka przykładowych, kontrowersyjnych fragmentów. Jeśli ktoś będzie miał syna nieposłusznego i krnąbrnego, niesłuchającego upomnień ojca ani matki, także nawet po upomnieniach jest im nieposłuszny, ojciec i matka pochwycą go, zaprowadzą do bramy, do starszych miasta i powiedzą starszym miasta: oto nasz syn jest nieposłuszny i krnąbrny, nie słucha naszego upomnienia, oddaje się rozpuście i pijaństwu. Wtedy mężowie tego miasta będą kamienowali go, aż umrze. Usuniesz zło spośród siebie, a cały Izrael, słysząc o tym, ulęknie się. Można powiedzieć, że jest to nie do pomyślenia. Pismo Święte pozwala na zabicie dziecka, jeśli nie słucha się ojca i matki. Jednak w tamtych czasach, w starożytnym świecie, uważano, że rodzice mają absolutną władzę nad swoim dzieckiem, mogli z nim zrobić, co im się podoba, również zabić i nie ponieść za to żadnych prawnych konsekwencji. Powyższy nakaz oznacza, że nie można dokonywać na pocieszę samosądu i nakazuje przyprowadzenie jej przed starszyznę, która rozpatrzy przypadek oraz, jeśli będzie trzeba, wyda wyrok. Zauważmy też, że owy tekst wyraźnie sugeruje, iż nie chodzi o jakiegoś łobuziaka, który nie posprzątał pokoju, tylko o osobę patologiczną, oddaną rozpuście i pijaństwu, która w ogóle nie reaguje na upomnienie rodziców. Idąc dalej, weźmy na tapetę ustęp, który z całej Biblii jest chyba najczęstszym obiektem ateistycznych drwin, zarzutów i memów. Kto by pobił kijem swego niewolnika lub niewolnicę, tak iżby zmarli pod jego ręką, winien być surowo ukarany, a jeśli by pozostali przy życiu jeden czy dwa dni, to nie będzie podlegał karze, gdyż są jego własnością. Zacznijmy od tego, że w starożytności niewolnictwo praktykowano niezwykle powszechnie, praktycznie żadna cywilizacja nie była od niego wolna, a w innych kulturach tamtych czasów owi ludzie mieli dużo gorzej niż w Izraelu. Jak stwierdza teolog Paul Copan, gdyby trzeba było wybierać między służbą w Izraelu a niewolą w innych kulturach starożytnego Bliskiego Wschodu, człowiek o zdrowych zmysłach wybierałby za każdym razem Izrael. Panowie często mogli traktować ich jak im się podobało, na przykład babiloński kodeks Hammurabiego nie przewiduje żadnych kar dla człowieka, który zabije swojego niewolnika, a jeśli zrobiłby to ktoś inny, to karą było wręczenie osobie, u której pracował, nowego niewolnika.
Natomiast owy fragment podkreśla człowieczeństwo takich sług, nakazując surową karę za ich zabicie, przy czym prawie na pewno chodzi o uśmiercenie, ponieważ użyty tutaj czasownik nakam w Starym Testamencie zawsze wiąże się z karą śmierci. Taki wniosek wzmacnia również tekst z Księgi Wyjścia, mówiący, jeśli kto tak uderzy kogoś, że uderzony umrze, winien sam być śmiercią ukarany. Idąc dalej, kij, w przeciwieństwie do na przykład włóczni czy miecza, nie był bronią śmiercionośną. Jeśli niewolnik zginął po jednym dniu lub więcej, to panu przyznawano przywilej wątpliwości i uważano, że został ukarany bez zamiaru morderstwa. Nie jest to zachęta do ich brutalnego bicia w celu znęcania się. Pamiętajmy, że ich posiadacze nie byli jakimiś superbohaterami, wiedzącymi dokładnie gdzie, ile i jak mocno uderzyć danego człowieka, tak aby zginął dopiero po trzech dniach, a nie na przykład dwudziestu godzinach. Zauważmy też, że w Księdze Wyjścia pojawia się ciekawy ustęp nakazujący przywrócenie niewolnikowi wolności, jeśli ktoś uderzy go tak, że wybije mu ząb lub uszkodzi oko. Owy sposób traktowania był nieznany innym nacjom, na przykład u Hammurabiego za tego typu urazy zapłatę otrzymywał pan, a nieposłuszne sługi można było karać na przykład obcięciem ucha. Niewolnicy mogli też uciekać, jeśli byli źle traktowani. W drugiej księdze Mojżeszowej znajdujemy prawo nakazujące udzielanie im schronienia oraz niewydawanie ich, za to Hammurabi dla obywateli kryjących niewolników przewiduje karę śmierci. Dlaczego natomiast Stare Przymierze w ogóle nie zakazuje ich bicia? Ponieważ umożliwia to reakcję, gdyby ten chciał kogoś okraść lub zabić. A czy ów fragment faktycznie mówi, że niewolnik jest własnością, czy też majątkiem ruchomym innego człowieka? W Słowie Bożym znajdujemy wiele ustępów wskazujących, że są to ludzie, podobnie jak inni posiadający godność, między innymi w piętnastym rozdziale Księgi Hioba albo w trzydziestym pierwszym Powtórzonego Prawa. Słowo przetłumaczone jako własność oznacza dosłownie pieniądze. Chodzi o to, iż śmierć pracownika negatywnie odbijała się na sakiewce pracodawcy, szczególnie że ludzie często oddawali się w niewolę dobrowolnie, aby spłacić długi u kogoś. No i zacytujmy jeszcze jeden. Jeśli się bić będą mężczyźni, mężczyzna i jego brat, i zbliży się żona jednego z nich, i chcąc wyrwać męża z rąk bijącego, wyciągnie rękę i chwyci go za części wstydliwe, odetniesz jej rękę, nie będzie twe oko miało litości. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że chodzi tu o to, iż kobiecie należy za karę amputować dłoń, jeśli chwyci za przyrodzenie mężczyzny walczącego z jej mężem. Jednak najbardziej prawdopodobne tłumaczenie tego tekstu nie powinno brzmieć odetniesz rękę, lecz ogolisz pachwinę.
Nie jest tutaj użyte słowo powszechnie oznaczające rękę, czyli jad, lecz kaf, które jest bardzo wieloznaczne i wykorzystywano je również na określenie zaokrąglonych, wklęsłych obiektów, takich jak łyżka, miska, podbicie stopy czy pachwina. Natomiast zastosowana tutaj hebrajska forma czasownika kal ma łagodniejsze konotacje niż silniejsza forma piel, oznaczająca odciąć. Za każdym razem, kiedy występuje w Biblii, oznacza strzyżenie, między innymi w Jeremiasza dwadzieścia pięć. Golenie włosów łonowych było czymś poniżającym i praktykowano taką karę również w Babilonie oraz Sumerze. Można zapytać, dlaczego Bóg natychmiast nie przedstawił swojemu ludowi dziesięć razy lepszych standardów niż te, które mieli? Ano dlatego, że w Starym Testamencie praktycznie co chwilę widzimy, jak buntowali się oni przeciw Jahwe, mieli ogromny problem już z zachowywaniem tamtego prawodawstwa i gdyby dostali coś dużo lepszego, to całkowicie odwróciliby się od Stwórcy i w ogóle nie byliby w stanie ich przestrzegać. Ktoś może powiedzieć, no ale wszechmogący ten wasz Bóg, nie potrafił w krótkim czasie wytłumaczyć ludziom, że niewolnictwo jest złe i tak dalej. Gdyby Jahwe miał zrobić to szybciej, musiałby naruszyć ich wolną wolę, a on nie chce tego robić. Jednocześnie może czynić tylko rzeczy, które są logicznie możliwe i nie jest to sprzeczne z pojęciem wszechmocy. Na początku tego roku nagrałem shorta, gdzie w ciągu minuty tłumaczę tą kwestię. Link zostawiam w opisie i swoją drogą dziękuję za dwanaście tysięcy wyświetleń. Często zarzuca się, że Bóg jest inny w Starym i Nowym Testamencie, że zmieniał się na przestrzeni czasu wraz z ludźmi i w tej starszej części Biblii jest surowy oraz karzący, a w nowszej miłosierny i przebaczający. Jest to jednak pogląd wynikający z niezbyt uważnej lektury Pisma Świętego, albo wręcz jej braku i poleganiu na obiegowych opiniach. Można co najwyżej powiedzieć, że Nowy Testament kładzie większy nacisk na Boże miłosierdzie, jednak w obu widzimy zarówno Jego miłość oraz łaskawość, jak i gotowość do ukarania grzechu. Pozwólcie, że przytoczę teraz trochę przykładowych fragmentów ze Starego Testamentu. Psalm sto trzeci opisuje Boga jako miłosiernego, łaskawego, nieskorego do gniewu, bardzo łagodnego i przebaczającego występki. Księga Wyjścia jako miłosiernego, litościwego i cierpliwego. W tej samej księdze, a także w przysłowiach Salomona, znajdujemy coś bardzo podobnego do Jezusowego nakazu miłości nieprzyjaciół. Jeśli spotkasz wołu twego wroga albo jego osła błąkającego się, odprowadź je do niego. Jeśli ujrzysz, że osioł twego wroga upadł pod swoim ciężarem, nie ominiesz, ale razem z nim przyjdziesz mu z pomocą. Gdy wróg twój łaknie, nakarm go chlebem, gdy pragnie, napój go wodą. Albo do Chrystusowego zalecenia nadstawiania drugiego policzka.
Nie mów, za zło się odpłacę, zdaj się na Pana, On cię wybawi. Księga Daniela zawiera historię o tym, jak Bóg ocalił przed karą śmierci niesprawiedliwie osądzoną Zuzannę, Druga Królewska o uzdrowieniu Ezechiasza i wybawieniu jego miasta z ręki asyryjskiego króla, a Księga Jonasza, jak postanowił nie karać mieszkańców Niniwy ze względu na to, że odwrócili się od swojego grzesznego postępowania pod wpływem głoszenia proroka. W Piątej Mojżeszowej odnaleźć można zapis, zgodnie z którym nie trzeba brać udziału w wojnie, jeśli ktoś odczuwa lęk. Ciekawe, że prawo sprzed kilku tysięcy lat jest pod tym względem bardziej humanitarne niż to mizoandryczne obecne w wielu krajach, zmuszające mężczyzn do walki. Teraz kilka fragmentów z Nowego Testamentu. W liście do Rzymian Paweł zachęca do przyjrzenia się Bożej surowości. Dzieje apostolskie opisują, jak Bóg poprzez swojego anioła uśmiercił prześladującego chrześcijan Heroda Agryppę, który zginął, będąc toczony przez robactwo. Ewangelia Mateusza odnotowuje następujące słowa Chrystusa. Jak więc zbiera się chwast i spala ogniem, tak będzie przy końcu świata. Syn Człowieczy pośle aniołów swoich, ci zbiorą z jego królestwa wszystkie zgorszenia i tych, którzy dopuszczają się nieprawości, i wrzucą ich w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Coś podobnego mamy też w Dobrej Nowinie Jana. Ten, kto we mnie nie trwa, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie, i zbiera się ją, i wrzuca do ognia i płonie. Ostatnia księga Nowego Testamentu to Apokalipsa Jana, która wielokrotnie odnosi się do Bożego Sądu, jaki kiedyś ma się odbyć. Opisując ponownie przychodzącego Jezusa, mówi między innymi, że z jego ust wychodzi ostry miecz, by uderzyć nim narody. Cytując ciekawą wypowiedź teologa Mikołaja Kapusty odnośnie Biblii, na końcu jest Apokalipsa i co tam się dzieje? Stary Testament wraca. Kolejną często pomijaną sprawą jest to, że ateista, jeśli chce uznać Boga za złego i przekonywać do tego innych, musi przyjąć obiektywną moralność, czyli że są pewne moralne prawa obowiązujące w każdym miejscu i czasie, istniejące niezależnie od naszych myśli. W przeciwnym wypadku wytykanie jakiegokolwiek, choćby najgorszego zła, staje się tylko osobistą preferencją, subiektywną, niezobowiązującą opinią pokroju lody czekoladowe smakują mi bardziej niż waniliowe lub wolę kolor niebieski od zielonego i wystarczy, że ktoś powie, iż on ma inną moralność. Jednak w światopoglądzie bez Boga takie obiektywne standardy nie mają racji bytu. Ateistyczny działacz Jarosław Kowal podczas debaty z Michałem Prończukiem i Stanisławem Sylwestrowiczem wygłosił dość zaskakującą deklarację.
Moralność jest kwestią bardzo subiektywną. Nie sądzę, aby było coś takiego jak moralność obiektywna, bo nie mam źródła obiektywnego na świecie, bo nie wierzę w żadnego Boga. Nie mam do tego prawa, żeby wyrokować, że ktoś ma lepszą lub gorszą moralność ode mnie. Takie prawo może nadać tylko byt o cechach biblijnego Stwórcy. Musi być wszechobecny, odwieczny i niezmienny, aby obowiązywało zawsze i wszędzie, doskonały, aby i prawo takie było, wszechwiedzący, żeby znać każdą sytuację, jaka może zajść i określić, czy jest dobra, zła bądź neutralna, oraz wszechmocny, aby w każdym możliwym przypadku być w stanie je egzekwować, bo jeśli nie wiążą się z nimi stosowne konsekwencje, to po co ich przestrzegać? Niektórzy przeciwstawiają twierdzeniu, że uniwersalna moralność pochodzi od Boga, dość ciekawy argument zwany dylematem Eutyfrona, pochodzący z platońskiego dialogu. Czy to, co pobożne, jest pobożne dlatego, że miłują je bogowie, czy też miłują je dlatego, że jest ono pobożne? O co tutaj chodzi? Jeśli coś jest dobre, bo nakazał to Bóg, to wychodziłoby, że moralność jest jego subiektywnym kaprysem i równie dobrze mógłby uznać, że to, co jest właściwe, byłoby niewłaściwe. Jeśli natomiast Bóg nakazał coś, ponieważ jest to dobre, to wygląda na to, iż moralność jest jakąś instancją wyższą od niego. O ile ten problem można odnieść do zmiennych, nieidealnych bóstw pogańskich, to nie dotyczy Boga chrześcijańskiego, będącego bytem doskonałym. Moralność nie jest ani jego kaprysem, ani czymś wyższym, lecz jest to coś, co wynika z jego doskonałej, wiekuistej natury. Wielu uważa, że moralność wzięła się z ewolucji. Jednak może ona w najlepszym możliwym wypadku wyjaśnić co najwyżej, jak poznajemy obiektywne prawa moralne, ale nie to, skąd się one wzięły. Jeśli ewoluowały na przestrzeni czasu, to nie są obiektywne, lecz zmienne. Bardzo często mówi się również, że przecież można być osobą niewierzącą i postępować szlachetnie. Właściwie jest to prawda, ale nie o to tutaj chodzi. Chociaż tacy ludzie są w stanie czynić dobre rzeczy i mają świadomość dobra i zła, to ich postępowanie, myślenie oraz wypowiedzi w tej kwestii często są niespójne z uznawanym światopoglądem i nie ma w nim źródła, z którego obiektywne normy mogłyby się wziąć. Na koniec chciałem powiedzieć, że zdaję sobie sprawę, iż nie odniosłem się do wszystkich starotestamentalnych trudności. Biblia to bardzo obszerne dzieło, którego omówienie w jednym stosunkowo krótkim filmie jest praktycznie niemożliwe. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. Dla osób czujących niedosyt stworzyłem playlistę, którą podlinkuję w opisie, na której znajdują się różne polskojęzyczne materiały na ten temat, rozwijające poruszone przeze mnie kwestie lub omawiające takie, o których nie mówiłem. Przyznam, że nie zawsze zgadzam się z tym, co mówią ich autorzy, niemniej wszystkie są bardzo merytoryczne i rozjaśniają wiele kwestii. Polecam też naprawdę dobrą książkę Paula Copana, Czy Bóg jest potworem? Swego czasu wyskakiwała mi często w języku angielskim, a jakiś czas temu dowiedziałem się, że wyszła po polsku i przyznam, że sporo do niej zaglądałem podczas tworzenia tego filmu.
I to by było na tyle. Dziękuję za uwagę wszystkim, którzy dotrwali do końca. No i do następnego materiału. Szczęść Boże!